No hej. A więc lecimy dalej z Drifterem i zobaczymy, gdzie ten pies nam spierdzielił. Tutaj coś jest? Na razie nie. Dobra, lecimy. Wow. Okej. Znalazł coś i walczył z wielką jakąś bestią, jakimś karaluchem czy coś. Ogólnie tak, gra się akurat nie zapisała tam, gdzie skończyliśmy. I musiałem wszystko przejść jeszcze raz, ale jakoś poszło. A, wait, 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 bo ja tam jeszcze chciałem zobaczyć, co jest. Czy ja coś ominąłem? Co jest? Aha. Wow. Znajdźka jakaś. Która nie wiadomo co daje. Można się spodziewać po tej grze takich znajdziek <laughs> właśnie. No dobra. Chodźmy dalej. Jakieś pobojowisko w ogóle jest. Wszędzie toną ludzie. Czy tam to coś. Brakuje nam jednego. Dobra, trzeba pamiętać, tutaj jest przejście. A tu coś mamy. Zobaczmy. O! A, okej. Myślałem, że to już jest ta statua, żeby sobie to podnieść ten jeden klejnocik. <clears throat> A to podziemie. Też fajnie. Nowe moby. Okej. Czy to możliwe, że gdzieś tutaj jest coś też, czy nie? Nie widzę. Okej. O nie, nie mam heala. Dobra. Ojej.
Kurde. Trochę dużo ich. A to dlatego, że nie miałem full HP. Teraz będzie lepiej. Ciężkie jest to sterowanie, powiem wam, z tym, że trzeba kierować wszystko. No, teraz ładnie. To wygląda jak ogień. No dobra. Nie będę wnikał. Może coś później będzie można z tym zrobić. Mhm. Już szczyla we mnie. O! Dobra. To miejsce mnie najbardziej interesuje. Coś z tym ogniem będzie można robić. Coś tak czuję. Mhm. No, czyli potrzebuję, żeby to było w ten sposób, ale chyba to jest znowu miejsce, gdzie ja nie dam rady. Bo jak tutaj pójdę, tutaj przeskoczę, ale już tutaj mnie to spali, nie? No chyba, że... Okej. Chyba, że tak. No dobra. Hits. O nie! Dwa? A ja nie mam... A, mam, okej. Myślałem, że nie mam uleczenia. Dobra. Troszkę szybszy muszę być po prostu.
Trzecie. Okej. No dobra. A może nie potrzeba, tylko trzeba znaleźć na to sposób. Może nie potrzeba się jakoś rozwinąć w tym kierunku. Dajcie mi heala. Ten się skitrał. Dobra, mamy go. Ojej. O właśnie, o tym mówię, o sterowaniu tym w kierunku. Nie jest to łatwe. Kurde no. Bo cały czas próbuję skierować na przykład w lewo i się zdaszować. A to nie o to chodzi. A i co teraz się wydarzy? Stworzy nam się jedno? Tak, okej. Czyli to są fragmenciki rzeczywiście. Oj, krwawimy. Grubo. O, super. Dobra. Fajnie, bo gdyby to było przejście, ale nie ma. Więc lecimy na piechtę. W prawo. Tu był koleś. O nie, to co? Jakoś tak wydawało mi się, że podkręciła ten strzał. A to chyba mi się wydawało tylko. Coś tu jest? Nie, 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 nie ma. Dobra, to idziemy dalej. Okej. O, dzień dobry. Czy to jest... Ja mam z nim walczyć? Ja mam z nimi walczyć? <laughs> O nie. Nie jestem w ogóle gotowy na taką walkę. W ogóle. W ogóle, w ogóle. Jesus Christ. No właśnie. Próbowałem to jakoś wymanewrować, ale... No nie mam heala. Nie wiem, czy ja nie muszę to jakoś wrócić później. Spróbujemy jeszcze raz. Ale ja nie widzę tego. A dobra, oni mają tylko 2 HP. Dobra, to nie tak źle. Myślałem, że są mocniejsi jakoś. O, to jest przejście? O!
Czyli są sekreciki. Nie, no na pewno, tylko no nie tak łatwo je znaleźć. I bardzo dobrze. Więc satysfakcji. Okej, tu można sobie przejść. Tu jest jeszcze heal. Tutaj nie. No na głowę przyjmowanie tego to też nie najlepszy pomysł. No najlepiej by było go tam strzelić. O, ale się chowa skubaniec. No dobra. Aha. Myślałem, że nie przejdzie przez to. No cóż. Okej, już na mnie czekają ziomki. Co to było? Tu jest zejście w dół. Ale jeszcze tu dokończymy. Jakoś mądrze może to zrobimy, co? Widzisz mnie? Dobra. To było na razie mądre. Dobra. Wow. Odrobinę mniej mądre, ale dobra, dobra. Jakoś idzie. Dobra. Jest ziomek. Okej. Jest to dużo tych grzybów, trzeba je rozwalać, bo inaczej to nie dam rady bez tych strzałów, serio. Tego spróbuję zraszować, co? O kurde. Niespodziewajka. O, pięknie. Dobra. Ładnie, ładnie. Oho.
O nie! Kurde. Do wody jeszcze wpadłem. <sighs> Ojej. To mnie przeniosło daleko tym razem. Dobra, ale no trzeba ich tak sposobem, bo tutaj na chama to się nie sprawdza. Te ninja wskakują. Jest przejście? Nie, okej. Jo. Muszę ich unikać. Unikać, zapominam. Kałabanga. No, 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 no. Dobra. Powiedzmy, że się udało jakoś. Porozwalajmy tu rzeczy, żeby mieć na strzelanie. Cokolwiek. Dobra, dobra. Oj. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie. Ja pierdzielę. Ile tego? No nie, nie, nie. Kurde, no nie mam heala. Ostatni raz chyba próbuję. I najwyżej sobie gdzieś pójdziemy dalej. Wrócimy tutaj. Okej. No, poskakujesz tutaj? Chodź. No, dzięki. No i czemu się tak wbijam w nich? Dobra. Cyk, cyk. Rozwalimy sobie rzeczy. Tego spróbujemy. Uhu. Zaraz wrócę. Jeszcze tutaj było trochę tego, nie?
Dobra. Zobaczmy teraz. Dobra. No co? Myślałem, że on strzeli do przodu tam. No nic, no muszę się uleczyć. O Jezus, dobra, lecimy. Pięknie. Pięknie, Mati, pięknie. Uuu! Ty żyje. Dobra. Cześć. Wow, a co się dzieje? Move! God damn it. Okej, mamy trójeczkę. Możemy przejść przez tamte drzwi. Ale nie mamy heala. To było szalone z tym healem tutaj. Nie, okej. A czy jeden koleś nie uciekł przypadkiem? Cykam się, że zaraz mnie strzeli. No właśnie. Dobra. A, bo on się boi. Ojej. No cóż. Dobra. Zobaczmy, co jest tutaj. O, chyba wyjście. To by było spoko, bo już na krawędzi. Tak, wiem, że muszę się wyhealować. O kurwa! Przepraszam. No, jumpscary się zdarzają. <laughs> Okej. Tam jest heal, tam jest heal. Boże, cykam się daszować. I tak klikam strzałki, żeby przedaszować w dobrą stronę, chociaż nie potrzebuję. A spróbujmy bez strzałek. Widzicie, trzeba trzymać strzałki. <laughs> Nie, no nie trzeba. Byłem za daleko. <laughs> Aha. Noż kurde. W ogóle czemu ja nie klnę i tak oznaczam te filmiki jako dla... nie dla dzieci. Więc kurwa. Zmyliła mnie ta łódka. Tu nic nie ma? No i Jezus. Skoczyłbym, ale się cykam. Nie no, trochę się cykam. Gdzie jestem? Aha. Okej. Dobrze. Tu nic. I tu też nic. Już chcę mieć to wielokrotne daszowanie, serio. Nieźle. A czemu tam jest miejsce? Kurde. Ściągnie i się ciągnie. Który jest prawdziwy? Fuck off, dziwko. Nie ma takich. He? Okej. Może coś źle robię z tymi czerwonymi roślinami? Nie jestem pewien. O, widzicie, tak jakby...
Czy ja mogę skoczyć na to drzewo? Tak trochę czuję, że mogę. No ale no, dobra, i tak sam nie skoczę tam, więc chyba nie, tak nie. Nie wiem, co z tym zrobić, więc na razie to zabiję. <laughs> O Boże. Dobra. Ogarniemy ich chyba troszkę później, co? Tak. Więc do usłyszenia i dobrej nocki w moim przypadku. W waszym prawdopodobnie też. Więc narta.